Witam serdecznie w kolejnym poradniku do gry HITMAN World of Assassination w cyklu poradniki Elusive Target roku czwartego. Aktualnie celem mamy Iconoclast i naszym celem jest koleżanka po fachu Joanne Bayswater. Zobaczmy, czym sobie zasłużyła.
Good morning, 47. Your target is Joanne Bayswater, a rogue assassin banished by, how shall I put it, one of our competing agencies. For many years, she was one of their top operatives. However, her self-confidence led to arrogance, putting civilians' lives at risk. Her handler, believing she was becoming a hazard, brought it up with the board. Miss Bayswater did not take well to this betrayal and went out of her way to seek revenge on the one she felt had stabbed her in the back. Now she has broken free and set up her own business as a final insult to our client, destroying the natural order. They have made multiple attempts to get rid of her, but she is always one step ahead. And this is why they have turned to us. They might be too proud to admit it, but they need the best. One does not defy the gods without consequences. Good luck, 47.
I sam nie wiem, co tutaj począć. Jest wiele, wiele możliwości. Przy takim loadoutie mamy też również bardzo dużo możliwości. Można porazić prądem, bo tam jest ten zraszacz trawy. Można wykorzystać jej Multimetric Gas Device i zwabić ją do toalety i załatwić, utopić w kiblu. Jeżeli nie macie tego wyposażenia, nie jest potrzebne, bo można załatwić to też pistoletem i być może tak też zrobimy. Ostatecznie można też otruć, trucizna jest w rezydencji na górze, można się przebrać za kelnera i zatruć tam talerz z jedzeniem, którym ona smakuje sobie co jakiś czas. Więc nie przedłużając tutaj długo, myślę, że spróbuję zrobić podejście z porażeniem prądem, ale bez użycia, pomimo tego, że będę miał ze sobą Remote Micro Taser, to po prostu go nie wykorzystam. Zobaczmy, jak to pójdzie.
Good evening, 47. Welcome to Argentina. Joanne Bayswater is currently attending a party at Viñedo Yeats to get clients for her new agency.
Najpierw musimy się dostać na teren imprezy, więc łapiemy zaproszenie i przechodzimy przez kontrolę.
Bad for our client and bad for us.
Can I see your invitation, sir?
Unfortunately, we were unable to obtain an invitation for you, so you will need to be creative.
Okay, let's go, sir. Thank you.
And remember, Ms. Bayswater is a professional. She knows that mingling in the crowd keeps us safe. Good luck, 47.
Dobrze, już sobie z zaproszeniem poradziliśmy. Diana tutaj mówi, że nie było dla nas zaproszenia, ale to jest łatwizna tutaj w tym przypadku w Mendozie. Wchodzimy tutaj od razu na górę, dalej, o właśnie tam już ją widać, już ją widzę. Stoi tam z tym swoim ochroniarzem.
It's a nice gesture.
Tu jest zraszacz. Tego kolesia tam na razie zostawimy. Na razie muszę podtrzymać, bo ja chcę, żeby tamten koleś, jak zakręci ten kran, to chcę, żeby się oddalił.
That is Joanne Bayswater, rogue assassin. She is one of the best, and it is a mystery that she has never been on our radar until now. You need to be careful with this one, 47.
Właśnie, bo on teraz stoi w kałuży wody, więc no byłby, no, zginąłby razem z nią, a chcemy tego uniknąć.
Would you mind taking a few steps away from me, please?
Więc on zaraz odejdzie. Jak tylko odejdzie, dobra, on odszedł, to teraz powstrzymujemy strażnika.
You're giving me a bit of anxiety, sir.
Troszeczkę damy tak i od razu czekamy.
No way.
Target eliminated. The money is being wired to your account, 47. Now head towards an exit.
No nie było to idealne, ale pokazało mniej więcej, jak to powinno być zrobić. Trafiłem niepotrzebnie tego ochroniarza w nogę, ale nie ma to żadnego znaczenia na sukces tutaj. Tak naprawdę, jak widać tutaj te skrzyżowane pistoleciki dalej palą się na zielono, więc mamy tutaj Silent Assassin. Oczywiście oni są zaalertowani, bo było użycie broni, więc ja sobie tutaj chowam się, bo na wszelki wypadek. Nie sądzę, żeby tutaj miało to jakiekolwiek znaczenie, ale dobra, tak. No to już spokojnie trzeba się udać do jakiegoś wyjścia. Mamy na przykład właśnie tego, z którego ja najczęściej korzystam przy samochodzie. Tu już wszystko jest spokojnie, ci strażnicy nawet nie byli zaalarmowani. No nie było to idealnie czyste podejście, tak?
Say it's a trick.
Ten fail w postaci strzału w nogę troszeczkę popsuł szyki, wydłużył całość, ale sukces nadal został osiągnięty.
He wants probably.
Cel został wyeliminowany i potwierdziliśmy swój status best of the best, jak to powiedziała Diana.
I nie trzeba było wykorzystywać żadnego dodatkowego wyposażenia, wystarczy sam pistolet. Do samochodu i kończymy. I bardzo dziękuję za obejrzenie filmiku. Dzisiaj to już wszystko i zapraszam na kolejne poradniki do gry HITMAN World of Assassination. Jeśli pojawią się kolejne cele Elusive Target, to oczywiście krótkie, takie szybkie przejścia znajdziecie tutaj na tej playliście. Jednocześnie zachęcam do zaglądania na moje streamy, do oglądania filmików na kanale, komentowania. No i oczywiście, jeśli Wam się podoba, zostawcie łapkę w górę i subika. Dziękuję, do zobaczenia, do usłyszenia, cześć!